Co gdyby nie ta piłka i ten wylany pot? Czy byłbym w innym miejscu, czy znalazłbym mój dom? Czy zwiedziłbym tą Polskę od Pomorza po Śląsk? Czy miałbym tych znajomych, co kibicują wciąż? Czy moje nastawienie byłoby podobne? Czy osiągnąłbym więcej? Spędza sens powiek, spędza sens powiek. Czy to zmieni coś jeszcze? Może dowiem się, po co tu jestem. Tyle różnych osób jest na świecie, każdy chciałby zdobyć tutaj więcej. Aszwaganda nie pomaga mi na sen. Rozkminy są tak grube, zakłócają zen. Serce wali mi sto razy mocniej. Nie zostawię sprawy na potem. Moje życie zależy ode mnie. Moje życie zależy ode mnie.
Chcę być jedynym i niepowtarzalnym, jak szum winylowych płyt. Jestem tu jedną kroplą w morzu całym tych ludzi chcących na szczyt. Chcę być jedynym i niepowtarzalnym, jak szum winylowych płyt. Jestem tu jedną kroplą w morzu całym tych ludzi chcących na szczyt, chcących na szczyt, chcących na szczyt, chcących na szczyt, chcących na szczyt.
Gdyby nie muzyka, nie otworzyłbym się tak. Czemu tyle pytań, odpowiedzi ciągle brak. Robię tutaj swoje, czuję się jak wrak. Zagubiony jak Dante Alighieri. Widzę ciemny las, zagubione dusze mają tutaj bal. Tańczę z nimi dans makabr, robiąc rap. Chcę być tym jedynym, jak przyjdzie na mnie czas. Śmierć pokaże mi kosą, w którą stronę biec, w którą stronę biec, w którą stronę mam biec. Wiem, że każde życie jest niepowtarzalne. Każdy raper chce swoim stylem zjadać grę. Większość tych piosenek to dupy i cash. Włóż więcej wysiłku w to, co bardzo chcesz. Zobaczysz, ile sensu da tu jeden wers.
Chcę być jedynym i niepowtarzalnym, jak szum winylowych płyt. Jestem tu jedną kroplą w morzu całym tych ludzi chcących na szczyt. Chcę być jedynym i niepowtarzalnym, jak szum winylowych płyt. Jestem tu jedną kroplą w morzu całym tych ludzi chcących na szczyt.
Chcę być jedynym i niepowtarzalnym, jak szum winylowych płyt. Jestem tu jedną kroplą w morzu całym tych ludzi chcących na szczyt, chcących na szczyt, chcących na szczyt, chcących na szczyt.